Moplikym se jada na szychta, moplikym se wracōm z roboty. Na gowie mōm gogle Carrera, zicherkōm mōm spiynte galoty.
Siemanko, z tej strony Polski Moplik, jest dziś ze mną.
Poczekajcie.
Przywitaj się. Halo. No,
Dobra, już jestem, o co chodzi?
ja już nagrywam.
A dobra, no to siemanko, widzowie. Z tej strony Brata, dzisiaj gramy Slendera.
Ja nagrywam, ja już się przywitałem, ty się spóźniłeś.
No i co mnie to obchodzi? XD.
Dobra, ja nagrywam dziś Slender Sanatorium.
Ty mnie nie strasz!
Ale ja na serio to nagrywam.
Zrobiłeś zadanie? Proszę pani, mamusia zagadała i musiałam wszystko blokować.
Nie masz czytać sucharów, rozumiesz? Mi to popsuje film.
Siadaj, dwuja, a ty, Witko, zrobiłeś zadanie? Ja, proszę pani, musiałem ojcu pomagać w polu. Siadaj, dwuja.
Widzicie, jaki z niego idiota, ja za chwilę się z nim rozłączę.
A ty jeszcze zrobiłeś zadanie? Jakie zadanie? Proszę pani, mój brat wyszedł z więzienia.
Ej.
Taka balagana była, że szkoda gadać. Ty mnie tutaj swoim bratem nie strasz. Siadaj,
Dobra, przekonałem przed chwilą Baza 122, żeby nie czytał mi tych swoich sucharów, a ja tu już mam dwie karteczki.
Ale mam prawo sobie w jakąś grę pograć.
Masz mnie też wspierać.
No dobra, będę gadał i tak będę gram praktycznie w tą samą grę.
W co ty będziesz grał?
Slendera sobie gram teraz.
Ale w którego?
No, Slender.
Ale ja nagrywam, pamiętaj.
Okej. Ja nie nagrywam, ja tam po prostu gram.
Teraz widzicie, mam trzy karty, jestem w to mistrzem.
Nie grajcie na swoje gry.
No nie mów, że kopiujesz wszystko teraz ode mnie. Ej, Baz.
Co?
Nie, nie kopiuj wszystkiego ode mnie.
Poczekaj, muszę zamknąć drzwi, bo mi nie otwierają. Mieszka w tramwaju chyba widzę.
Ej, Baz. Baz.
Dobra, już jestem.
Baz.
Co?
Powiedz swoje zdanie dla widzów, jak sądzisz o Minecrafcie na modach, żeby to nagrywać?
No, nie chcę.
Ty mówisz no, a ja teraz miałem takiego śmiesznego buga, jak kiedyś w to grałem, że mi takie małe gówno koło oczu przeleciało, wiesz? Ej, warzywa znalazłem!
A ja gram w Slendera.
A nie, to są lody, Boże, ja mylę lody z warzywami. Czekaj, może tu... O, Karteczka. Mam 4 karteczki. A kto wie, może mi się dziś uda, widzowie. A nie, dobra, może mi się nie uda, bo on tutaj jest.
Ej, a ja się załączę latarkę.
Na F.
Znaczy?
Na F.
A dobra.
Na F załącz.
Nie kurde. Nie działa mi zmienianie kamer. <laughs> Jakie kamery, co ja gadam.
Czekaj, zaraz tu zginę. O, mam kartkę. Słuchajcie, czy ja teraz...
Dobra, tylko.
Ja pierdzielę, ale muzyka.
Archiwumik!
Kurde, uciekam stąd.
Zabił cię?
Nie, żyję, ale mi wyskoczył tak przed mordą, ja się tego wystraszyłem. A mnie goni. Idź se ode mnie.
Slenderman, Slenderman.
Ty byś sobie już tak też mógł darować. Jak to się robi sprinta w tej grze? Nie. A się cykam. Czy ty ze mną tu jesteś, czy zaś gdzieś poszłeś?
No jestem.
Bo ty ciągle jakieś piciu, siusiu. O. Nie.
Co ty powiedziałeś, kurde?
Siusiu. 6 kartek mam. Nie, nie, nie uda się to. Jak to jest 8, to ile mi jeszcze zostało? Nie chce mi się liczyć. Ciężka matematyka. <laughs>
Matematyka jest za ciężka.
On mnie nie goni, to jest dziwne. Ja coś czuję, że za chwilę będzie papa. Ty wiesz, teraz taka muzyka do horroru idealna jest. Ty wiesz, jakie ja mam wrażenie teraz w tej grze?
Jakie masz wrażenie?
Że ja ciągle teraz tak chodzę w kółko, nie umiem tu pójść gdzieś indziej. I teraz tak jest, bo ja tu znowu jest ten... To są warzywa, czy... Nie, tu są jakieś owoce i lody, Boże.
Owoce i lody. Fajne, fajne.
Tak to zabrzmiało, tak... Nie, ja się odwróciłem. To jest jakiś...
Slenderman, Slenderman.
Nie, ja się boję odwrócić, bo tu jest chyba jakaś kartka, ale ja się nie odwrócę, bo on mnie zabije. Nie, ja zaś będę robił kółeczka, a teraz... Albo...
Nie umiem znaleźć zwykłej kartki?
Nie. No cio? Ja szukam teraz dwóch kartek, bo mi zostały dwie i wygram grę, a potem muszę się chyba jeszcze wrócić na sam początek.
No tak jest każdym.
Nie, ja do kuchni nie wchodzę. Ale tu byłem już chyba w tej kuchni. I napiszcie w komentarzach, co chcecie zobaczyć na następny film u mnie.
Tylko nie Minecraft.
Zamknij się. I błagam, żeby to nie było na przykład The Rose albo Error 53.
Ty co?
Cicho, powiedziałam, żeby nie było Black Rose ani Error 53.
Error 53.
Cicho, nie będą to pisali. Tak! Lolololo.
Napiszcie wszyscy. Chcemy Error 53.
Zabił mnie.
No, ho, ho.
Dobra, ja się na tym momencie z wami żegnam.
A ja nie.
Pożegnaj się.
Ja chcę jeszcze dłużej. Dawaj, Minecraft. <laughs> Żartuję. Dobra. Jeżeli wam się odcinek spodobał, zostawcie łapkę, wejdźcie na mój kanał i oglądnijcie gówno gra w gówno.
Przestań, psujesz mi widzów.
O Jezu.
Dobra, ja się z wami żegnam. Proszę o subskrypcję, lajki.
I dla mnie też.
O komentarze na jego kanał też możecie wbić, jak chcecie. No to cześć, pa i na razie.